Wskaźnik poziomu sygnału w Quanchengu nie jest jego mocną stroną. Wczoraj na GitHubie pojawiła się modyfikacja oprogramowania do Kwaczenga, która dodaje bardzo ciekawy miernik poziomu sygnału do niego. Zaraz ją wgram i zobaczymy, jak to działa. Oto strona projektu, autorem jest Polak. Tak wygląda ekran ze zmodyfikowanym oprogramowaniem. No, ściągnę to i wgram do mojego Kwaczenga, zobaczymy, jak to w rzeczywistości będzie się spisywać. Według instrukcji trzeba najpierw ściągnąć ten pliczek, no i oczywiście wgrać go do Kwaczenga oryginalnym programem do upgrade'owania, który już pokazywałem w filmie o upgrade'owaniu Kwaczenga. Link macie u góry. Oto programik do kwaczengowania, to znaczy do upgrade'owania Kwaczenga. Musiałem go jeszcze raz uruchomić, ponieważ najpierw uruchomiłem program, a potem dopiero podłączyłem kabelek do programowania i wtedy on go tu nie widział. Po ponownym uruchomieniu programu jest kabelek widoczny, więc jeśli będziecie mieli taki problem, no to jest to może rozwiązanie. No i wczytałem pliczek, no i zobaczymy. Ciekawe, czy Quansheng stanie się cegłą, czy rzeczywiście będzie miał fajny wskaźnik poziomu sygnału. No dobrze. Operacja się udała, pacjent żyje. Zobaczymy, co się nam zmieniło tutaj na wyświetlaczu. Może odłączę kabelek. No i spróbujmy puścić nośną. Włączę przemiennik. Zobaczymy, czy podczas odpowiedzi z przemiennika coś nam się pokaże na wyświetlaczu nowego. O proszę, działa. Może jeszcze jeden test zrobię, ponieważ ta linia sygnału z przemiennika jest ciągła, nie widać tutaj tego wykresu. Ustawię sobie tego Kwaczenga na częstotliwość simplexową i teraz z drugiego Kwaczenga będę nadawał na tej samej częstotliwości, ale będę nim poruszał, czyli sygnał powinien się zmieniać w funkcji czasu. Może jeszcze troszkę przybliżę. O, proszę, proszę. Teraz zakryłem ręką antenę i widać, że sygnał spada. Bardzo szybko reaguje, powiedziałbym, ten wskaźnik. Także fajnie, fajnie, fajnie. Ciekawe, czy na dolnym VFO też działa.
Też działa. W tym samym miejscu pokazuje się wskaźnik. Liczbowo jest to RSSI, no i w postaci takiego wykresu. Już mi się podoba. Link do GitHuba, z którego możecie ściągnąć ten soft, jest pod filmem. Dobra robota, Piotrze, autorze tego moda. Dziękuję. No i piszcie, piszcie, co myślicie. Czekamy na kolejne fajne mody. Cześć.